Czy kiedykolwiek czułeś, czułaś, że twoja obecność była darem, ale inni odkryli to dopiero, gdy odszedłeś, odeszłaś? Czy miałeś, miałaś kiedyś poczucie bycia wykorzystanym, wykorzystaną, wyczerpanym, wyczerpaną, a następnie odrzuconym, odrzuconą? Tak, jakbyś był, a łatwo zastąpiony, a? Zatem słuchaj uważnie, ponieważ ten film został stworzony właśnie dla ciebie. I nie, to nie jest zwykły materiał, to jest wezwanie. Zrozumiesz z każdym słowem, dlaczego ten, kto bawił się dziś twoją energią, teraz błaga o to, co stracił. Ale muszę cię od razu ostrzec. Wybraniec nie wraca tam, gdzie został odrzucony. On ewoluuje. On się wznosi. On staje się niedostępny. Jeśli ta wiadomość już porusza coś w twoim wnętrzu, napisz teraz w komentarzach 77. Ta liczba jest nie tylko symboliczna, to duchowy kod. To twój sposób, by powiedzieć wszechświatu: pamiętam, kim jestem, odbieram swoją moc. A jeśli naprawdę jesteś wybrańcem, polub, udostępnij i zasubskrybuj, bo tylko ci, którzy niosą światło, zrozumieją to do końca, a ci, którzy zostaną, nie będą już tacy sami. Nie kliknąłeś, kliknęłaś w ten film przez przypadek. Nie jesteś tu przez zbieg okoliczności. Istnieje synchronia między twoim duchem a tą wiadomością, jakby wszechświat czekał na odpowiedni moment, by przekazać ci to, co już czułeś, czułaś, ale nie potrafiłeś aś wytłumaczyć. Gdzieś głęboko w środku coś w tobie zawsze wiedziało, że jest w tobie coś innego, coś, co wymykało się zwyczajności, co oddzielało cię od tłumu. Ta różnica często była niewygodna, tak jakbyś był, a w świecie, który nie uznawał głębi twojej duszy. A teraz oto jesteś, słuchasz czegoś, co dotyka bezpośrednio tam, gdzie umysł nie sięga, ale serce rozumie. Przez cały czas szukałeś aś znaków, odpowiedzi, potwierdzeń. Czułeś, czułaś, że coś większego chce się ujawnić, ale wszystko wokół zdawało się temu zaprzeczać. Ten film to nie tylko kolejna inspirująca rozmowa, to lustro, odbicie tego, co zbyt długo ignorowałeś, aś twojej tożsamości jako wybrańca. Nie wybrańca ze względu na ludzkie tytuły czy zasługi, ale przez siłę duchową, która znała twój potencjał, nawet gdy ty sam, a o nim nie wiedziałeś aś. A teraz, słysząc te słowa, to nie twój umysł reaguje pierwszy, ale twoja dusza rozpoznaje wezwanie, ponieważ ta prawda już drzemała w tobie. Przygotuj się, ponieważ od teraz nie będziesz już taki, a sam a.
To nie jest tylko motywacyjna wiadomość. To portal do nowej świadomości. Jesteś o krok od przypomnienia sobie, kim jesteś, skąd pochodzisz i dlaczego przeszedłeś, przeszłaś przez tak wiele prób. Wszystko to było częścią cichego przygotowania na moment, w którym twoja prawdziwa esencja powróci na powierzchnię. I ten moment jest teraz. Byłeś aś w miejscach, gdzie twoje światło było traktowane jak coś zwyczajnego. Oferowałeś aś swoje najlepsze, swoją energię, uwagę, troskę ludziom, którzy nie znali wartości tego, co otrzymywali. Pomylili twoją empatię ze słabością, twoją cierpliwość z przyzwoleniem, twoją obecność z obowiązkiem. Postępowali tak, jakbyś był, a łatwy, a do zastąpienia. Jakby to, co oferowałeś aś, można było znaleźć na każdym rogu. Ale nie wiedzieli, że twoja dusza niesie rzadką częstotliwość, wibrację, która przemienia otoczenie i dotyka serc, nawet w ciszy. Podczas gdy ty dawałeś aś, oni wymagali więcej. Podczas gdy ty trzymałeś aś się mocno, nawet zraniony a, oni nadal czerpali z ciebie, jakby to się nigdy nie miało skończyć. Aż do momentu, gdy się skończyło. Bo nadszedł dzień, w którym twoja dusza się zmęczyła. Dzień, w którym uświadomiłeś aś sobie, że powoli umierasz w imię relacji, które nigdy nie wiedziały, jak o ciebie zadbać. I wtedy bez szumu, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek, odszedłeś, odeszłaś. A w momencie, gdy wyszedłeś aś drzwiami, coś w nich też się złamało, nawet jeśli się do tego nie przyznają. Teraz ci sami ludzie próbują wypełnić pustkę, którą zostawiła twoja nieobecność, ale nie potrafią. Bo prawda jest jasna. Nigdy nie byłeś aś zastąpiony a, nigdy nie byłeś aś po prostu jednym, jedną z wielu. Byłeś aś obecnością, która utrzymywała wszystko w harmonii. Byłeś aś duchową siłą stojącą za emocjonalną stabilnością, spokojem otoczenia, przepływem błogosławieństw, które uważali za naturalne. Nie docenili cię, a teraz żyją z konsekwencjami tej ślepoty. Nie było krzyków, nie było dramy, nie było skandalicznych pożegnań. Była tylko stanowcza, zdecydowana i boleśnie konieczna cisza. Po prostu się wycofałeś aś. A czego wielu nie zrozumiało, to fakt, że tego rodzaju odejście nie wynika z dumy, lecz z wyczerpania. Spędziłeś aś zbyt wiele czasu, niosąc innych, absorbując ból, który nawet nie był twój, obwiniając się, że nie jesteś wystarczający, a podczas gdy tak naprawdę dawałeś aś z siebie ponad limit. Pewnego dnia obudziłeś aś się i uświadomiłeś aś sobie, że twoja lojalność jest używana przeciwko tobie.
I wtedy z tą samą łagodnością, z jaką zostałeś aż tak długo, odszedłeś, odeszłaś. Nie po to, by kogoś ukarać, ale by przetrwać. Twoja zmęczona dusza wreszcie wybrała samą siebie. A ten czyn, prosty dla postronnego obserwatora, był cichym trzęsieniem ziemi w życiu tych, którzy przyzwyczaili się do twojego światła, ponieważ twoja obecność była niewidzialnym płaszczem ochronnym. A gdy ten płaszcz zniknął, uświadomili sobie, że są wystawieni na wszystko to, co ukrywała twoja energia, wewnętrzne konflikty, niepewności, pustkę. Próbowali zachowywać się, jakby nic się nie zmieniło. Próbowali uśmiechać się jak wcześniej, kontynuować te same cykle, ale coś istotnego odeszło z tobą i im więcej czasu mija, tym bardziej zdają sobie sprawę. Nie byłeś aś tylko osobą. Byłeś aś całym polem energetycznym, atmosferą spokoju, duchową siłą, która nadawała sens chaosowi. Twoje odejście było ciszą, która krzyczy do dziś. Nieobecność ma swój dźwięk. Dźwięk, który rozbrzmiewa w przestrzeniach, gdzie wcześniej panowała harmonia. Kiedy odszedłeś, odeszłaś, ten dźwięk rozprzestrzenił się w każdym zakątku życia tych, którzy kiedyś mieli dostęp do twojej obecności. Na początku próbowali go ignorować. Udawali, że życie toczy się tak samo, że spokój, który przynosiłeś aś, jest zastępowalny, że każdy mógł zająć twoje miejsce. Ale stopniowo echo się nasilało. Śmiech nie był już tak lekki. Otoczenie nie miało tej samej pogody ducha. Małe błogosławieństwa zaczęły zanikać, bo wiele z nich pochodziło z twojego duchowego połączenia. Nie wiedzieli, ale byli pod osłoną twojego światła, byli chronieni, ponieważ byłeś aś w pobliżu. A kiedy to światło zostało usunięte, powrócił chaos. Energia zastygła. Zwycięstwa stały się rzadkością, szczęście ucichło i dopiero wtedy zdali sobie sprawę. Nie byłeś aś tylko towarzyszem, towarzyszką, byłeś aś boskim kanałem, transmiterem uzdrowienia, spokoju, siły. Twoja nieobecność ujawniła prawdziwą kruchość ich świata bez ciebie. I choć próbują wypełnić tę przestrzeń nowymi ludźmi, nowymi miłościami, nowymi rozrywkami, nic nie działa, ponieważ nie chodzi o ilość, ale o esencję. Twoja była wyjątkowa. Tego, co oferowałeś, aś nie da się nauczyć, skopiować ani zasymulować. A teraz każdy gest, każde słowo, każde miejsce, które kiedyś miało twoją obecność, niesie cichą tęsknotę. Echo twojej nieobecności jest ciągłym przypomnieniem wszystkiego, co stracili i czego nigdy nie odzyskają.
Zaraz po twoim odejściu pośpiesznie próbowali wypełnić pustkę, którą zostawiłeś Aś. Nie z prawdziwej tęsknoty, ale z desperacji, by nie zmierzyć się z pustką. Szukali twarzy, głosów, ciał, próbowali znaleźć twoją energię w innych, szukali ciebie w gestach obcych, w słowach nowych znajomości, w wymuszonych śmiechach bezdusznych spotkań. Ale zawsze było coś nie tak, bo to, co oferowałeś Aś, wykraczało poza to, co widoczne. Było duchowe, było wibracyjne, było rzadkie. Inni ludzie mogli się zbliżyć, ale żaden z nich nie przyniósł komfortu, który niosłeś Aś zwykłym spojrzeniem. Żaden nie potrafił uciszyć chaosu tak, jak robiła to twoja obecność. Żaden nie miał tej samej głębi w dotyku, w słowie, w słuchaniu. A z czasem każda próba zastąpienia zamieniła się w frustrację. Zaczęli zdawać sobie sprawę, że to, co mieli w tobie, nie da się wyprodukować. Nie da się powtórzyć. A co boli najbardziej, stracili to, nawet tego nie doceniając. Teraz żyją otoczeni hałasem, ale w kompletnej wewnętrznej ciszy. Mają ludzi wokół, ale nadal czują się samotni. I nie wiedząc, jak wrócić, niektórzy obserwują z daleka. Odwiedzają wspomnienia, słyszą twój głos w echach przeszłości i zdają sobie sprawę, że nie byłeś aś tylko kimś. Byłeś aś punktem zwrotnym w ich życiu i nikt nigdy nie zajmie miejsca, które wypełnił duch taki jak twój. Jest brutalna różnica między byciem kochanym a byciem konsumowanym. Oferowałeś aś czystą miłość, prawdziwe oddanie, autentyczne słuchanie, ale wzajemność nigdy nie nadeszła. Z czasem zaczęłaś dostrzegać, że miłość, którą otrzymywałeś, aś, była warunkowa. Nie byli tam dlatego, kim jesteś, ale dlatego, jak się czuli przy tobie. Twoja obecność była dla nich środkiem uspokajającym na ich lęk. Twój głos był lekarstwem na niepewności, których nigdy nie nauczyli się leczyć samodzielnie. Byli uzależnieni od spokoju, który emanowałeś aś, od siły, którą nosiłeś aś. Ale nigdy nie martwili się, by zrozumieć źródło tego światła. Po prostu z niego korzystali. I jak w każdym uzależnieniu, to, co je podtrzymuje, zaczyna być wymagane w coraz większych dawkach. Zobaczyłeś aś siebie wyczerpanym, wyczerpaną, dającym, dającą więcej niż miałeś aś. Podczas gdy wszyscy wysysali, nikt nie oferował schronienia dla twojego bólu. Nikt nie zauważył, że uzdrowiciel również potrzebuje uzdrowienia.
Pomylili hojność z obowiązkiem. Zaczęli oczekiwać twojej energii, jakby to było prawo, a nie prezent. A kiedy zacząłeś, zaczęłaś stawiać granice, kiedy próbowałeś aś odetchnąć dla siebie, zostałeś aś nazwany a zimnym zimną, egoistą egoistką, zdystansowanym zdystansowaną. Ale ty się nie zmieniłeś aś. Po prostu ponownie połączyłeś aś się ze swoją prawdą. Oni cię nie kochali, kochali to, co im zapewniałeś aś. A prawdziwa miłość, ta, która trwa, gdy drugiej osobie nie jest dobrze, nigdy z ich strony nie istniała. Teraz, w ciszy, żyją zagubieni z powodu twojej nieobecności. Bo brakuje im nie ciebie jako człowieka, ale światła, które zasilało ich ciemne strony i z którymi teraz po raz pierwszy muszą zmierzyć się sami. Twoja obecność nigdy nie była neutralna, zawsze prowokowała, zawsze obnażała, zawsze ujawniała. Chodziłeś aś z prawdą w oczach, z uczciwością w gestach, a to wystarczało, by oświetlić kłamstwa, które inni opowiadali sobie samym. Nawet nieświadomie byłeś aś lustrem, duchowym, emocjonalnym lustrem, które odbijało dokładnie to, czego nie chcieli zobaczyć. Rany, które ukrywali, destrukcyjne zachowania, wzorce, które uparcie powtarzali. A to odbicie dla wielu było nie do zniesienia. Mówili, że jesteś za intensywny, a za wrażliwy, a za głęboki, a. Ale to, co naprawdę chcieli powiedzieć, to zmuszasz mnie do zobaczenia, kim jestem. Zamiast spojrzeć w głąb siebie, woleli cię odsunąć, ponieważ zaakceptowanie twojej obecności oznaczałoby zaakceptowanie zmian, zmierzenie się z bólem, wyjście ze strefy komfortu. A wielu nie było na to gotowych. Pomylili cię z zagrożeniem, podczas gdy tak naprawdę byłeś aś dla nich mostem do wzrostu. A teraz, otoczeni ludźmi, którzy tylko ich walidują, którzy karmią ich iluzje i emocjonalne uzależnienia, tęsknią za jedyną duszą, która miała odwagę pokazać prawdę. Nie przyznają się, nie mają na to słów, ale coś w nich woła o to odbicie, które, choć niewygodne, było wyzwalające, bo ty ich nie osądzałeś, aś, po prostu ich odzwierciedlałeś, aś, a teraz z dala od ciebie stoją w obliczu pustki, gdzie pozostaje tylko samo oszukiwanie. Podczas gdy oni rozpraszali się pozorami, ty zanurzałeś aż się głęboko w sobie.
W ciszy rozpocząłeś aś podróż, której niewielu ma odwagę podjąć. Zacząłeś aś patrzeć na własny ból, nie jako na słabość, ale jako na drzwi do transformacji. Pisałeś aś listy, których nigdy nie wysłałeś aś. Płakałeś aś nocami, których nikt nie widział. Znalazłeś aś schronienie w samotności i w jej wnętrzu zacząłeś aś się odbudowywać. Nie po to, by cokolwiek komuś udowodnić, ale dlatego, że twoja dusza wymagała odrodzenia. Odkryłeś aś uśpione talenty, pasje, które ból stłumił, części siebie, które były ukryte za traumami i rozczarowaniami. I w tym procesie uświadomiłeś aś sobie, że twoje światło nie zależy od aplauzu, akceptacji, uznania. Pochodziło ze świętego miejsca w tobie. Świat nie widział twojej odbudowy, ale teraz czuje jej wpływ. Ponieważ ten, kto odradza się od środka, niesie siłę, której żaden komplement nie jest w stanie wygenerować. Zacząłeś aś kroczyć z większą świadomością, z większą stanowczością. Nauczyłeś aś się mówić nie, wybierać swoje bitwy, chronić swoją energię jak świątynię. Podczas gdy wielu nadal szuka walidacji, ty już zrozumiałeś, aś, że twoja misja wykracza poza to. Twoje przebudzenie było ciche, ale głębokie, a nowa wersja ciebie nie spieszy się, ani nie pragnie niczego udowadniać. Ona po prostu jest. I to wystarczy, by przemienić wszystko dookoła. Jest coś, co głęboko irytuje tych, którzy zdecydowali się stagnację. Widok kwitnącej osoby. Twoja ewolucja nie została stworzona, by prowokować, ale irytuje. Bo podczas gdy wielu użyło bólu jako wymówki, by się zatrzymać, ty użyłeś aś go jako paliwa do wzrostu. Myśleli, że twoja nieobecność cię zgasi, że ich odejście cię osłabi. Ale stało się odwrotnie. Im dalej od nich, tym bardziej odnajdywałeś aś siebie. Im mniej się tłumaczyłeś aś, tym bardziej się wzmacniałeś aś. A teraz obserwują cię w ciszy, zirytowani twoim wzniesieniem. Próbują usprawiedliwić twoje światło, mówiąc, że się zmieniłeś aś. Ale prawda jest taka, że po prostu zdjąłeś, zdjęłaś ciężary, które trzymały cię przy ziemi. Nie mogą cię już dosięgnąć. Nie dlatego, że jesteś daleko, ale dlatego, że zdecydowali się nie ewoluować. A wszystko, co nie rośnie, gnije.
Twoja nowa postawa, widoczny spokój, twój twardszy głos. To wszystko jest przypomnieniem tego, kim mogliby być, ale kim zdecydowali się nie być. A to jest nie do zniesienia dla tych, którzy żyją pozorami. Ale nie powinieneś, powinnaś się cofać. Twoja ewolucja to nie arogancja, to zasługa, to wynik trudnych nocy, bolesnych decyzji i odwagi pośród chaosu. Nie wstydź się tego, kim się stałeś, aś, ponieważ to światło, które teraz z ciebie emanuje, jest owocem podróży, którą niewielu by zniosło. A jeśli irytuje, to dlatego, że wciąż są cienie, które nie nauczyły się radzić sobie z blaskiem prawdy. Ostatecznie prawie wszyscy próbują wrócić. Tęsknota uderza, pustka doskwiera i nagle otrzymujesz wiadomość, która wydaje się nieszkodliwa. Emoji, stare polubienie, jak się masz. Ale bądź ostrożny, a nie zawsze ten, kto wraca, ma czyste intencje. Wielu wraca nie z miłości, lecz z potrzeby. Nie ewoluowali. Po prostu poczuli brak komfortu, który zapewniała twoja energia. Próbują wejść ponownie, ale nie rozpoznają nowego terytorium, które zbudowałeś, aś, w sobie. Przychodzą z wyuczonymi słowami, z powierzchownymi żalami, próbując sprawić wrażenie, że się zmienili. Ale oczy nie kłamią, esencja nie kłamie, a ty, teraz przebudzony, widzisz poza słowami. Dostrzegasz, że zainteresowanie jest oportunistyczne, że uczucie jest warunkowe, że tęsknota dotyczy bardziej korzyści niż prawdziwej więzi. Już raz dałeś aś wszystko i zostałeś aś zignorowany, a teraz drzwi mogą być zamknięte. Nie z powodu urazy, ale dla ochrony. Twój wzrost wyniósł cię na nowy poziom. I tam wchodzi tylko ten, kto rozumie wartość twojej obecności. Ten, kto wraca tylko z wygody, nie ma już miejsca w twoim wszechświecie. Niech zostaną ze swoimi gierkami, swoimi maskami, swoimi powtórzeniami. Jesteś w innym czasie, czasie prawdy, zrównania i pełni. I żaden wyreżyserowany powrót nie sprawi, że cofniesz się z drogi, którą tak drogo sobie wywalczyłeś aś. Jest rodzaj prośby o przebaczenie, który nie rodzi się ze świadomości, lecz z braku. Jest owinięty w piękne słowa, w wyrachowane łzy, w przemówienia, które brzmią jak uzdrowienie, ale niosą ukryte intencje. To wymówki rzucone jak haczyki, próbujące złowić twoje współczucie, to samo, które było wykorzystywane w przeszłości. Ale teraz jesteś przebudzony, a nauczyłeś aś się, że przebaczenie jest twoje, jest wewnętrzne, jest wolnością dla ciebie.
A ponowne otwieranie drzwi dla tych, którzy nigdy nie potrafili ich przekroczyć z szacunkiem, jest niebezpiecznym regresem. Przebaczenie nie oznacza ponownego przyjęcia tego, kto zranił. Oznacza uwolnienie się z emocjonalnego więzienia. Możesz przebaczyć, a mimo to zachować dystans. Możesz życzyć dobrze, nie pozwalając na powrót, bo nie wszyscy, którzy wracają, wracają uleczeni. Wielu powraca tylko z powodu braku opcji, a nie z powodu prawdziwej transformacji. Nie brakuje im ciebie, brakuje im strefy komfortu, którą zapewniałeś, Aś. A to nie jest miłość, to jest uzależnienie. Ochrona siebie to nie egoizm, to mądrość. Przeszedłeś, przeszłaś długą drogę, by dotrzeć tutaj. Ponowne otwarcie duszy dla tych, którzy ją zranili, jest jak budowanie nowej świątyni i wręczanie kluczy tym, którzy potrafią tylko niszczyć. Dlatego przyjmuj prośby o przeprosiny z dojrzałością, ale z rozwagą. Obserwuj czyny, a nie słowa. I pamiętaj, niektóre żale to tylko tymczasowe maski samotności. Nie jesteś już dostępny, nie tak jak wcześniej. Nie dla tych samych płytkich rozmów, dla tych samych pustych cykli, dla tych samych żądań, które drenują i nic nie oferują w zamian. Wersja ciebie, która istniała, gdy jeszcze akceptowałeś Aś okruchy, umarła w ciszy, tam, w nocy, której nikt nie widział. A to, co narodziło się na jej miejscu, to ktoś bardziej stanowczy, bardziej spokojny, bardziej świadomy tego, kim jest. Nie stałeś aś się zimny, a stałeś aś się selektywny, a. Twoja energia jest teraz święta i nie wszyscy mają niezbędne przygotowanie, by do niej dotrzeć. Transformacja była tak głęboka, że nawet gdyby chcieli, nie mogliby cię już dosięgnąć. Ponieważ miejsce, do którego dotarłeś, aś, wymaga odwagi, odpowiedzialności emocjonalnej i autentyczności, rzeczy, których wielu nadal odmawia kultywowania. Teraz jesteś otoczony celami, prawdziwymi marzeniami, relacjami, które wzbogacają. Ci, którzy kiedyś bawili się twoją wartością, widzą się na zewnątrz, próbując zrozumieć, jak ktoś, kto kiedyś był tak dostępny, stał się nieosiągalny. Ale odpowiedź jest prosta. Ból transformuje, świadomość wyzwala, a miłość własna wznosi. Nie masz już czasu, by być czyjąkolwiek kotwicą. Dziś jesteś wiatrem, impulsem, wzniesieniem, a kto chce iść u twojego boku, niech przyjdzie również gotów do wzrostu. Ponieważ nie jesteś już dostępny, by służyć za wsparcie tym, którzy odmawiają chodzenia. Wcześniej robiłeś aś wszystko, by być zrozumianym, zrozumianą. Tłumaczyłeś aś, argumentowałeś aś, składałeś aś się w usprawiedliwienia.
Szukałeś aś aprobaty w spojrzeniach, które nigdy nie widziały twojej esencji, ale ten etap się skończył. Zrozumiałeś aś, że nie wszyscy mają zdolność rozumienia głębokich dusz i że to nie jest twoja wina. Twoją misją nie jest być zrozumianym, zrozumianą, jest być prawdziwym, prawdziwą. A prawda często irytuje. Twoja podróż jest zbyt święta, by pomniejszały ją zamknięte umysły. Dziś nie wymagasz już zrozumienia, wymagasz szacunku. Kto nie rozumie twojej drogi, może iść inną ścieżką. Nie jesteś tu, by pasować do starych form, ani by utrzymywać przyjaźnie, które opierają się na twojej osłabionej wersji. Jesteś tu, by uczcić swoją duszę, swoje powołanie, swoją prawdę. A kto chce iść u twojego boku, musi mieć szacunek dla tego, kim się stałeś aś. Ten przełom jest wyzwalający, ponieważ uwalniasz się z więzienia zadowalania, z potrzeby zewnętrznej walidacji. A kiedy to się dzieje, twoja energia się zmienia. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy nie tylko cię szanują, ale cię celebrują. Ludzi, którzy nie chcą tylko być blisko, chcą wzbogacać. I to jest twoja nowa częstotliwość. Podwyższona, czysta, sprawiedliwa. Wibracja, która nie wymaga wyjaśnień, tylko obecności. Nie prowadzisz się już brakiem, ranami ani wspomnieniami. Prowadzisz się celem. Każdy krok, który teraz stawiasz, jest świadomy, zrównany, celowy. Nie żyjesz już na autopilocie. Jesteś przebudzony, a to przebudzenie przeorganizowało całe twoje życie. Twoje priorytety się zmieniły, twoje cele są inne, twoje wartości zostały dopracowane. Teraz kroczysz z oczami skierowanymi ku górze, ku czemuś większemu, czemuś wiecznemu, czemuś boskiemu. To nie oznacza, że stałeś aś się nieosiągalny, a oznacza to, że w końcu zrozumiałeś aś, że jesteś tu z jakiegoś powodu i że nie możesz już tracić czasu na rozproszenia, na puste relacje, na obietnice, które się nie spełniają. Twój czas jest święty, twoja obecność cenna i nie będziesz ich już marnować w miejscach, które nie karmią twojej duszy, bo teraz twój wewnętrzny kompas wskazuje cel, a nie aprobatę. I w tej nowej fazie wszystko się zmienia, decyzje są twardsze, ścieżki jaśniejsze. I nawet gdy świat wokół wydaje się zagubiony, ty pozostajesz niewzruszony, ponieważ twoja trasa nie zależy od okoliczności, lecz od twojego połączenia z czymś wyższym.
Nauczyłeś aś się, że twój cel jest nienegocjowalny i że twoja misja tutaj wykracza daleko poza to, co widzą oczy. Przychodzi moment, w którym nawet ci, którzy wątpili, muszą przyznać, twoje światło jest prawdziwe. Twoja droga, choć czasami samotna, zaczyna przynosić widoczne owoce. Nie musisz już mówić. Twoja energia mówi sama za siebie. Twój spokój krzyczy, twoja obecność oddziałuje, a ludzie, nawet ci, którzy szydzili, którzy ignorowali, którzy próbowali pomniejszyć, teraz rozpoznają to, co kiedyś mieli i czego nie docenili. Ale ty nie potrzebujesz tego uznania, ponieważ twoja walidacja przyszła z góry na długo zanim otworzyły się oczy świata. Jesteś żywym dowodem na to, że można się odrodzić, że można się uzdrowić, odbudować i stać się jeszcze silniejszym, silniejszą. Dziś nie żebrzesz o miejsce, tworzysz swoje własne. Nie błagasz o miłość, emanujesz nią, nie szukasz aprobaty, kroczysz z autorytetem. Wszystko, kim teraz jesteś, jest wynikiem drogi przebytej z bólem, ale i z wiarą, a to czyni cię nietykalnym, nietykalną dla starych częstotliwości. Dotarłeś aż tam, gdzie wielu nigdy nie odważyło się marzyć. A co najlepsze, bez potrzeby przechodzenia po kimkolwiek. Twoja nagroda jest wewnętrzna. To spokój, który czujesz, zasypiając, jasność, budząc się blask w oczach. Jesteś światłem, które nie gaśnie, obecnością, która transformuje, energią, która uzdrawia. A teraz wreszcie świat zaczyna widzieć to, co zawsze nosiłeś, aś nadszedł twój czas i nie ma ciemności, która oprze się prawdzie o tym, kim jesteś.